Wojtuś, a powiedz mi, jaki jest największy kraj na świecie?
Rosja.
Tak. A powiedz mi, jaka jest stolica Polski?
Warszawa.
A pokaż mi ją, proszę. Gdzie ona jest? Mhm. A Anglii stolica?
Tam, tam gdzie królowa Ela mieszka.
Tu.
Mhm. Wyżej.
Nie.
Londyn.
Nie.
Gdzie jest Londyn?
Tu.
Tam jest Anglia, tak. O, i tam jest Londyn. A co tam jest w Londynie ciekawego?
Tu.
Mhm. I taki duży zegar.
Pigment.
Tak. A kto tam rządzi? Kto tam mieszka? Taka królowa.
Odbieta.
Tak. A pokaż mi jeszcze, gdzie są gejzery. Na której wyspie?
To jest na T V.
Mhm. A co to są gejzery?
To ci fontanny.
Mhm, oglądałeś, tak? A powiedz mi jeszcze, gdzie jest Norwegia?
Tu. Obok.
Nie, tu obok jest Finlandia. A Norwegia jest tam, gdzie pada deszcz często. O, właśnie tutaj. A pokaż mi, gdzie ty mieszkasz? Mhm. Tak, i kto ty jesteś?
Bola
<laughs> Jaki znak twój?
Małe odebrać miasta między Do ojca.
<laughs>
Patrz.